Siemanko, siemanko, z tej strony Venom, witam was w kolejnym odcinku poradnik SnowRunner. Jest to poradnik oczywiście dla osób raczej początkujących, aczkolwiek niekoniecznie, w którym oczywiście omawiam co odcinek jakiś inny pojazd dostępny w grze, jego plusy, minusy, czy wady i zalety, jak to woli. Na dzisiejszy odcinek wybrałem yy, taki pojazd zwiadowczy jak KHAN trzydzieści dziewięć Marshall. No i co o tym woziku powiem? No fajna furka jest do zwiedzania terenu, jak, jak to ta kategoria jego jest, czyli zwiadowca. Yy, na start oczywiście co jest? Blokada dyferencjału i A W D. A W D jest tutaj załączona na stałe, także nie musimy się tutaj bawić w włączanie i wyłączanie. Oczywiście minus taki jest, że jak jest na stałe, to wiadomo, że nie wyłączając, wyłączając je mamy możliwość zmniejszenia spalania na normalnej trasie. Tutaj jest niestety stały napęd, więc spalanie jest troszeczkę większe, ale przy tym aucie akurat nie jest jakieś to wygórowane. Radzi sobie z tym temacie świetnie, chociaż ma zbiornik tylko czterdzieści litrów, ale tu powiem dalej dlaczego. Blokada dyferencjału jest oczywiście tutaj już załączana ręcznie, czyli yy, no plus jest taki, że mamy możliwość załączenia kiedy nam się podoba, ale trzeba pamiętać przy wyłączeniu yy, blokady, jeśli wjeżdżamy na jakiś asfalt, gdyż auto będzie dostawało yy, uszkodzeń oczywiście. No ale minus jest taki, jeśli jest ręcznie załączana, że jest dostępna tylko na niskich biegach, tak? Tutaj teraz na neutralu, yy, na automacie, to znaczy nie możemy, nie mamy możliwości załączenia, tylko na niskich biegach. Także tu jest taki minus tego. Co dalej? Jeśli chodzi o silnik, jest tutaj najmocniejszy teraz włożony. Jest S plus, ale to jest więcej niż S plus, to wyjaśnię później dlaczego. Naprawdę dużą moc ma to auto z tym najmocniejszym silnikiem. Trwałość jest też B plus, nie jest jakiś bardzo podatny na uszkodzenia, aczkolwiek mogłoby być lepiej. No i to zużycie paliwa jest po prostu bardzo małe. Ale wiadomo, no mały wozik, małe spalanie, ale są też e, skauty takie, które mają też czterdzieści litrów, ale spalanie jest dużo większe, dlatego uważam, że to jest jeden z najlepszych e, zwiadowczych samochodów dostępnych w tej grze. E, co dalej? No prowadzi się fajnie auto, kurde, naprawdę zbiera się rewelacyjnie, e, skrętność ma fajną, także to jest spoko. Wywrotność pomimo tego, że niby jest podniesiony, ale ma znowu szerokie opony, także fajnie się prowadzi i naprawdę ciężko się nim wywalić. Teścik w błocie zrobimy oczywiście standardowo. Jak to autko wygląda w błocie, w tym miejscu, gdzie wszystkie.
No jak widać, bez blokady dyferencjału radzi sobie fajnie. Nawet jeśli by była blokada dyferencjału załączona, to wtedy będzie jeszcze lepiej, wiadomo, ale tu nie ma takiej potrzeby. To auto ma, y, może nie ta minus taki, ale y, jak jest ten najmocniejszy silnik, czasami jak wjedziemy w teren, to on ma taką moc, że potrafi się zakopać w zwykłym terenie, nie, nie błotnym aż tak bardzo, dlatego lepiej wtedy jeździć jest na niskich biegach, bo on i tak szybko sobie z tym radzi. Nie wiem, czy będzie widać tutaj, musiałbym znaleźć taki teren. No ale jak widać przyspiesza, nie? Kurde, nie, nie wiem, czy znajdę taki teren, żeby to pokazać. No, jak widać, no po prostu jest szaleniec. Dlatego mówię, że auto jest... O, teraz to widać. Jest brużdżenie ostre, a załączamy dyferencjał, niskie biegi i jedzie szybciej. Także fajna sprawa, naprawdę. Do zwiedzania mapki, gdzieś yy, jakaś mała pomoc potrzebna, czy yy, odsłanianie wieżyczek obserwacyjnych. Naprawdę. Cud, miód, malina. Przejdziemy teraz oczywiście standardowo do garażu, omówimy yy, dodatki i modyfikacje. I teraz tak jak wspominałem, moc S plus, ale tu jest większa moc S plus, bo wiadomo, wykres kończy się na S plus, ale ten silnik jest zamontowany najmocniejszy i daje nam jeszcze większą moc. Dlaczego? Bo yy, najsłabszy silnik jest ten, to był standardowy chyba, jak dobrze pamiętam, yy, ma A plus. Następny ma już S plus, a ten jest jeszcze lepszy, więc będzie na pewno mocniejszy. No i tu są jeszcze takie y, dużo słabsze silniki, tylko że o właśnie, nie wiem, czy to ten nie jest standardowy, ale jak widać, jaka jest różnica przy tym silniku, jest moc C plus, a przy tym już A plus i S plus. Także jest mega różnica. E, tu jest jeszcze jeden taki pośredni do odblokowania już na murze, ale to jest akurat y, ten silnik będziecie, te silniki będziecie mieli wcześniej, więc na pewno one są lepsze. E, skrzynia biegów fabryczna standardowo, tuningowa, tu jest taka autostradowa, ale to jest raczej, no, nie ma tutaj map takich, gdzie można jeździć tylko po asfalcie, więc bez sensu jest to skrzynia moim zdaniem, bo to jest skrzynia, gdzie większą prędkość jeszcze można rozwinąć i tak ma bardzo dużą prędkość na tej skrzyni, czyli z biegami niskimi. Lepsza to jest skrzynia, gdyż to jest skrzynia specjalna do terenów ciężkich, łatwiej dzięki niej wyjechać, a w tamtą skrzynię jakbyśmy się wrąbali w to błoto, które testowaliśmy, to będzie oczywiście wielki problem.
Zawieszenie podwyższonego nie ma. Opony tutaj jest tylko opona błotna dostępna. Dlatego jeszcze kwestia jest tego, że w śniegu jako tako sobie radzi na tych oponach, wiadomo, ale nie ma opon z łańcuchami, dlatego jeśli chcemy gdzieś jakieś podjazdy z lodem albo jeździmy po lodzie zamarzniętej rzece czy jeziorze, no to zaczynają się problemy pojawiać. Jeśli chodzi o tam rzekę czy jezioro, to jakoś przejedziemy, tracąc trakcję, wiadomo, jakieś poślizgi wpadają czy coś, to nam się uda, ale podjazd, podjazd oblodzony to już będzie raczej wyzwanie nie do pokonania. Tu jest ten minus tej, tego sprzęta, niestety nie nadaje się na takie trasy z lodem. Wyciągarki, czyli fabryczna, standardowa dla pilotów. Później mamy zmodyfikowaną dla pilotów, trochę lepsza wersja, zaawansowana dla pilotów. To jest ta jakby najlepsza wersja dla, głównie dla wszystkich pojazdów, jeśli jest dostępna, ale ta, ten Marshall ma jeszcze, KHAN Marshall ma jeszcze dostępną niezależną dla pilotów wyciągarkę, która ma swój y, akumulator i działa nawet jak silnik jest wyłączony, czy uszkodzony samochód jest, więc możemy się podnieść, nie ma problemu. No i mocna dla pilotów, zwiększona moc silnika powoduje, że nadaje się ona również do cięższych pilotów z przyczepami, także to jak przyczepkę będziemy mieli podpiętą, to spokojnie też możemy się sholować tą wyciągarką. Tu blokada dyferencjału to wiadomo, jest załączana ręcznie, to już żeśmy omawiali po odblokowaniu. Koło zapasowe jest, snorkel jest, jedna wersja fabryczna, najważniejsze, że ma, bo niektóre wozy tego nie mają, rzadko, ale się zdarza. I teraz kwestia tego, co mówiłem, że niby jest czterdzieści litrów tylko, chociaż niskie spalanie, to tutaj mamy w dodatkach oczywiście przy, ty, przy takich autach okrojoną ilość dodatków, jest tylko bagażnik dachowy, ale bagażnik dachowy po, ma na, przy sobie osiemdziesiąt litrów paliwa, czyli mamy kurde dwieście procent tego, co jeszcze auto ma w zbiorniku standardowo. Także możemy śmigać dalekie trasy, sporo odsłonić mapki terenu, czy możemy też podjechać jakieś niewielkie uszkodzenia, naprawić w jakimś innym pojeździe, bo ma <clears throat> części naprawy sto pięćdziesiąt punktów, no i cztery koła zapasowe. Także yy, fajna sprawa tutaj jest, yy, jeśli chodzi o ten dodatek. No i wiadomo, wyglądowe sprawy, jakieś zderzaki do tyłu, zmieniające tylko wygląd auta, nie dające nic. Jeśli chodzi o zderzaki do przodu, można zamontować, ten zderzak jest troszeczkę wyżej zamieszczony i wyprofilowany po skosie, będzie na pewno nam trochę sprawiał mniej problemu, jeśli chodzi o uszkodzenia.
Fabryczny jest taki. No i wiadomo, jakieś osłony błotników, pierdoły, oczywiście zmieniające wygląd. No i obręcze tutaj jest tylko jedna wersja dostępna, malowania i inne dodatki do środka. Także tak wygląda sprawa tego Khana, Marshalla. Jednym słowem, standardowo, czy polecam to auto? Tak, polecam to auto. Jest to jeden z najlepszych pojazdów zwiadowczych. Eee, także śmiało możecie sobie go kupić i, i korzystać z niego. Także standardowo, jeśli Wam się podobał filmik, na koniec możecie zostawić łapkę, zasubskrybować kanał, podzielić się komentarzem, bo na końcu filmu będą jak zawsze linki do całego, całej playlisty z poradnika, do następnego filmu i subskrypcji. Także zapraszam na następne odcinki. Trzymajcie się, cześć.